Nie ma czucia w palcach i generalnie ma przywiązaną rękę do roweru.
Zawiązać ci, czy coś pomóc?
It's just so incredible. Gotta have it, can't let it go. If you don't try, you'll never know that
Siemano, witajcie w kolejnym Treneiro Vlog.
Jesteśmy na Górze Żar w Międzybrodziu Żywieckim podczas pierwszych ever w historii Heat Games.
Także dzisiejszy vlog będzie relacją z 3 dni imprezy, a zaczynamy GoPro Freeride Jamem, który odbywa się właśnie na Alajnie, także szybka rozgrzewka i lecimy.
Don't hesitate, rub the lamp a lad. It's just so incredible. Gotta have it.
O, jesteś, Orek. Gdzie jest jam?
Tutaj masz bandę i masz step downa i tam jest kto dalej.
No to Freeride Jam się rozpoczął. Jak widać, wszyscy wchodzą, żeby polecieć jak najdalej. Nie wiem, czy to jest mądre. Na pewno jest to niebezpieczne, więc może porozmawiajmy z zawodnikami, jak oni się czują i dlaczego to robią.
Ja czekam, aż ktoś zginie. Macie po dwa skoki, pojedynczo lecicie. Jak ktoś nie jest na liście, to on się nie liczy. I tyle.
Oczekiwania wobec tego występu w zawodach rowerowych.
20 metrów. 102 metry, rekord Adam Małysz.
O!
Żeby przeżyć.
Słusznie.
Dobra, ładuję!
There's only one, ain't no replacement. It's just so incredible. Gotta have it, can't let it go. And it's in time, on schedule. It's just so incredible. It's just so incredible. Gotta have it, can't let it go. If you don't try, you'll never know that this is incredible.
To był najgrubszy lot poza konkursem. Dobra, najdłuższy lot zakończony, a teraz czas na dżemowanie na hopkach i kozak dnia i tym podobne konkurencje, a później będzie best trick. W międzyczasie trwa jeszcze Kids Race, mamy jednego z uczestników. Powiedz mi cześć, jak masz na imię, ile masz lat?
Mam na imię Wojtek, w grudniu kończę 14 lat, więc niestety tylko na Kids Race mogę startować, ale i tak jest fajnie.
No to w takim razie powodzenia, po DH jeździsz sobie pewnie, bo widzę, że rower, wszystko przygotowane.
Dzięki. Tak, no i
Standardowo sobie śmigasz tutaj po trasie DH.
tak, no decha fajna.
No właśnie, także widzicie, można. Także lecimy, powodzenia.
Można. Dzięki.
Pa, w spedach.
To jest chyba Kids Race. Ma. Ty na Kids Race? No. Dobra. Dobra, powodzenia.
To będzie wychodzi.
Powodzenia.
A te filmy gdzie później znajdziesz?
Girl power.
Na internecie ci pokażę.
Albo pani
Treneiro? 3, 2, 1, jazda!
Powodzenia. Standardowo, jak przystało na festiwale sportowe i rowerowe, jest też strefa wystawców, także możecie tutaj obejrzeć sobie sprzęty, ciuchy, gogle i różne takie rzeczy do rowerów.
No hander, ten pan nie ma czucia w palcach i
Zawiązać ci? Czy coś pomóc?
Nie, właśnie odwiązuję.
generalnie ma przywiązaną rękę do roweru.
A czy to ci zrobili w karetce, tak przyczepili?
Nie, sam sobie to zrobiłem.
Nie, bo miał już dawno.
To jest zajebista technologia mocowania ręki do kierownicy.
Chcesz całkowicie?
No, dawaj. Tu jest kolejne.
No, także właśnie skończył się jam freeride'owy, a teraz trwa best trick, w którym według mnie prowadzi Nikoś, który zrobił no handa, ponieważ jedna ręka jest przymocowana na stałe, a drugą puścił, więc... No, Kraja tak się bawi właśnie po kontuzji. Całe szczęście, mam nadzieję, że zepsuł mu się rower i nie będzie już dalej robił. Mam nadzieję, Kraja, że zepsuł ci się rower.
Ja przeleciałem?
No stary, no wylądowałeś w połowie lądowania i tak lekko bokiem, no co ty robisz? Do domu! No już, do domku. Cześć! A mamy dwójkę najlepszych vlogerów, Zuza Treneiro i Paweł Stach. Jak wam podobał się Best Trick? Wow, one touch!
Best Trick podoba się nadal, jest wspaniały. Paweł, powiedz mi, co liczy się w takich zawodach?
W best tricku liczy się przeżycie. Tutaj.
Na razie wszyscy przeżyli, więc wszyscy są zwycięzcami.
A ja miałem bardzo dobre przeżycia, <laughs> także teraz czas na ostatnią dyscyplinę. Nie, sorry.
Nie ostatnio, dzisiaj jest tyle dyscyplin.
Tu jest tyle dyscyplin, wow, oni super lecą. Czas na przedostatnią dzisiaj dyscyplinę, czyli
Dzisiaj uphill.
pompowanie łydy pod górę. Oto strefa golenia nóg i chłopaki będą uskuteczniać hardkorowy uphill. Najpierw startują elektryki, a później już prawdziwi kozacy, którzy nie boją się śmierci z zawału serca na szczycie.
5, 4, 3, 2, 1.
<laughs>
Tak no, sztywniutko i poleciał do góry.
<laughs> Jaka rakieta w ogóle to była!
To jest świetne, tylko
A idę zobaczyć, jak ci, którzy bez elektryków wystartowali, się będą czuli u góry.
Jednak rowerzyści prześcignęli nas i nasz wagonik, także nie pozostaje nam nic innego jak przenieść się na ostatnią już dzisiaj dyscyplinę, czyli pump track i pool party w Ready House'ie.
No dobra, to jesteśmy w Ready House'ie, za mną już impreza.
No jest gnój, jest gnój.
<laughs>
Witam was bardzo serdecznie, jesteśmy na Żarze. Zobaczcie, jaki mamy zajebisty pump track.
Jest i pan Paweł. I bar spinek, pięknie. I foot jamik.
Jest gnój podciągnięty!
Kto ci buty ukradł? Kto ci buty ukradł? Ja nie daję. No dobra, to dzięki za oglądanie. To był dzień pierwszy Heat Games. W kolejnym vlogu oczywiście dzień drugi i trzeci.